Witam wszystkich, z tej strony Daro, a oto kolejna część moich zmagań w grze Legend of Grimrock. Ostatnio sobie skończyliśmy dokładnie w tym momencie. Tutaj stanęliśmy przed takimi jajkami, których jeszcze nie wiadomo, co z nich będzie. Ale jak już sporo grałem w grę Alien versus Predator, myślę, że wy też to graliście. Raczej z takich jajek nic miłego nie wyskakiwało. Więc doświadczenia z tej gry spróbuję je spalić. No, jakieś strzały, nie wiem, czy one wypadły stąd, czy to już były. No tak, nic tutaj nie widzę z nich, nic się tutaj nie da zebrać. Tutaj też żadnych przycisków nie ma. Więc może to było tylko moje takie obawy, może jakbym, albo jakbym normalną bronią je chciał zniszczyć, to by coś wyskoczyło. No nie wiem, teraz chyba mam do przejścia tutaj. Więc otwieramy. Ups, pająk, który może mnie zatruć. Szybko on bardzo atakuje. Poza tym ma bardzo wysokie, bardzo wysokie obrażenia zadaje. No, udało się go zniszczyć, nic nie wypadło. Zapiszę i prześpię się. Tutaj tylko chwilę, żeby odnowić życie i magię. Teraz tutaj napisy. No i już. Poczekam, aż się wszystko odnowi. I lecimy. Tworzę sobie tutaj to przejście. Podniosę nóż. O, tutaj kolejna pompa. Nie wiem, nie byłem chyba tutaj wcześniej. Przejdę. Dobra, h, tutaj nic już nie mogę zrobić. No nic, to idziemy dalej. Chyba mój, moje ostrze leży, no dobra. Mniejsza o to. Idziemy tutaj, tak? Tutaj, dokładnie tu. Klucz będzie potrzebny.
Może zanim przejdę dalej, zobaczę, czy coś tu jeszcze jest ciekawego. Jakiś zawalony tunel. Kolejne jajka. Spróbuję teraz je normalną bronią. Też się nic nie stało. A tutaj chyba pająki będą. Sak, poświęcenie, tak? Cóż, ja tam na razie nie będę, nie mam zamiaru zeskakiwać. Zobaczmy, co tutaj się jeszcze da zrobić. Okej, tutaj... O kurde. Miałem rację, że będą pająki. Ale nie spodziewałem się, że będzie ich aż tyle. I zatruł mi jednego z moich towarzyszy. Teraz spróbujemy sobie odtrutkę zrobić. Ups. Co jak umrze postać? Jeszcze nigdy nie miałem takiego przypadku. O, o. Cholera, cały, cały czas za mało energii. Wiedziałem, że to się tak skończy. Nie wiem, co może mi odradzić, odrodzić moje postacie. Zamkniemy drzwi. Zobaczmy, może wrócę jakoś do tego kryształu, który był wcześniej. Już nie pamiętam, gdzie on dokładnie był.
Aha, tędy, dobra. O nie, tu. Jest, tu jest kryształ. Ciekawe, czy to mi odrodzi. Odrodziło. Świetnie. Więc teraz wracamy tam. Już się bałem, że nie odzyskam. Jak tutaj trzeba było? Muszę chwilę przypomnieć. Aha, już pamiętam. Może kamień, bo trochę szkoda, ale nie mam znowuż kamień. Nie, jest kamień. Mój kamień mnie uderzył. Ciekawe. Jest, udało się. No dobra, no to wracamy z powrotem. Zapiszę. Tych pająków. Gdzie to było teraz? Już te tunele mi się pomieszały. Nie w tą stronę. U, niemiło, zamknięty. Zawalony tunel. Jak to się wtedy stało, że to się zamknęło? Dobra, nie idę tam lepiej. O, to są potrzebne dwa klucze. No więc dobra. Idziemy teraz tutaj. Walczyć teraz z tym pająkiem. U, udało się, że nikogo mi nie zaraził. Świetnie. Mam nadzieję, że z tych jajek nie wyjdzie w nieoczekiwanym momencie pająk. Co to jest? A to już miałem, to mi się nie przyda.
O, miecz. Zobaczmy, co on tam ma. czternaście do ataku i piętnaście do prędkości. Mhm. A tu? No to tutaj lepszy o wiele. A tutaj? Klucz. O, tu jeszcze jakiś krzaczek. Przyda się do alchemii. Zobaczmy. Tutaj plus trzy do... O, temu się przyda. No, kończy mi się. O. Dobra, boję się, że coś będzie za tym przejściem. Wezmę tylko jeszcze, wyrzucę trochę tych niepotrzebnych mi tu rzeczy. Więc tak, dodamy jej. O, ona może będzie trzymała to tutaj. Hmm, zaraz to posegregujemy. Chwila, moment. Lubię mieć zawsze wszystko posegregowane. No i świetnie. Możemy kontynuować. Zapiszę. Nie wiadomo, co będzie za tymi drzwiami. Poświęcenie, tak? Coś mi się tutaj wydaje, że trzeba jakoś w tą zapadnię wejść, ale no nic nie widzę. Nie widzę żadnego w ogóle przycisku na ścianie. Nic mi nie przychodzi do głowy. Jakby tą kratę można było otworzyć. Pomyślmy, gdzie jeszcze nie byłem. A tutaj są potrzebne te dwa klucze, tak? Mam tylko jeden klucz. Hmm. A, i tak to jest zrobione, że...
Mhm, a tu jest tak. A tutaj? Tutaj też coś pominąłem. Zaraz się przekonamy, co tam było. O, zejście na niższy poziom. Czy nie wiem, tam jest sacrifice, tak jakbym musiał zeskoczyć na niższy poziom i wrócić tędy. Bo tu jest dźwignia jakaś. Nie wiem, próbujemy. Może o to chodzi. Jak nie, to będę miał problem. O, tu tylko rzeczy. I powrót na poprzedni poziom. Zobaczmy, co to za spodnie. Czy ktoś, kto jeszcze nie ma spodni? Wszyscy mają. Spróbujemy spaść gdzie indziej. Coś mi się wydaje, że bez tego upadku nie będzie dało się nic więcej zrobić. No więc spróbujemy. Położymy tutaj jeden kamień. Teraz jesteśmy na poziomie czwartym. Hmm. Nic, położyłem tutaj ten kamień. Zobaczymy, czy to mi coś na górze zmieni. Tutaj ten przycisk, nie wiem, nic się nie zmieniło. Dobra, wracamy. Zobaczmy, czy to dało jakiś efekt.
Kurczę, nie o to mi chodziło. No. Przyszedłem. No i zobaczmy, czy otworzyły się tutaj. Żadne drzwi się, nie, się chyba nie otworzyły. Tu też nie widzę żadnej różnicy. Ani tu. Hmm. Dźwignia niczego nie zmieniła. Tamten też niczego nie zmienił. Wsadzę na razie ten klucz tu. Prawego otworu. No nic, nie widzę nic, co mi mogło pomóc w tej sytuacji. Chyba że po prostu tutaj ta dźwignia też coś zmieniła. Z tym, że ja otworzyłem sobie to przejście. Wydawało mi się, że jakiś przycisk widziałem. Dobra. No cholera. No nic. Chyba nic już po prostu nie wymyślę. Chyba już wszystko, co mogłem zrobić, zrobiłem. Może jeszcze spróbuję.